Gryzmołki, Gryzmołka.
Baw się i ucz razem z Polsat Kingdom.
Zanim będą migotki for Fun Kids. Moving Puppet. Poznajcie Gryzmołka. Du du. Du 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 bu. I skickę i rybkę. Bańkę. Co się smije. Spadochron. Słoń. Płaszczkę. A także pszczołę. Star Sam to jest napis Gryzmołki, Gryzmołka.
Bez plecaka.
Oh, yay! We're gonna have a picnic today, Sketchy.
Oh, I love picnics. Oh, my little bubbles, we're going to miss you. But don't worry, we'll be back soon, I promise.
Are you ready?
Pora iść na piknik. Mam za ciężki plecak, nie dam rady go nieść ze sobą. Gryzmołku, czy mógłbyś go ponieść za mnie?
Dzień dobry.
Nie masz tam za dużo rzeczy, Szkicku?
Mam kanapki z serem, no na wszelki wypadek wziąłem osiem. Jabłka, pomidory, ciasta, dżem, mój ulubiony jogurt i co najważniejsze, moje ulubione ciasto.
O! <laughs> Nie weźmiesz tych wszystkich rzeczy, są za ciężkie.
O wiele wygodniej byłoby pójść bez plecaka.
Nie miałbyś problemu. Ojej, przyszła mi na myśl gryzmo zgadywanka.
O tak! Uwielbiam je, uwielbiam, uwielbiam!
Kto może pójść na piknik bez plecaka?
Jestem ciekaw, kto to może być.
Zaczynam od kółka z dodatkami.
O, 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 to przecież uszy i małe oko. To chomik! Witaj, chomiczku. Powiesz mi, w czym nosisz rzeczy na piknik? O, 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 jesteś niezły.
Niezły chwyt.
<laughs> Oj nie, zobaczysz, myślałem o innym zwierzaku. Rysuję dalej. Pora na dużą cytrynę.
No tak, to jest wielbłąd. Wielbłądy nie potrzebują plecaków. Wszystko noszą na swoim garbie.
Nie, Szkicku, nie możemy mu nic wrzucić na garb.
Spokojnie, przecież nic mu nie będzie. Opa! O tak, drogę! O!
<laughs> Jesteś cały, Szkicku?
O, kręci mi się w głowie. Tak, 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 nie martw się, Gryzmołku. Ale ciągle nie wiem, co są moje rzeczy.
Chomik? Biały bocian.
Przyjrzyj się rysunkowi, Szkicku.
Co ty rysujesz? To chyba ogon?
Zgadza się.
I skrzydło?
<laughs> Coraz bliżej, Szkicku.
No tak, to jest dziób. O tak, bocian.
Szkicku, każdy wie, że bociany noszą dzieci, nie jedzenie.
Serio? O, o, hej, mały boćku, tutaj, możesz lądować? No hej, co ty wyprawiasz? Mój plecak jest tu. O, no tak, ty nosisz tylko dzieci. Nie weźmie mojego plecaka.
Myślę, że mój gryzmołek je weźmie.
Dobrze, dokończę rysunek.
Czy to są jego nogi?
Tak, tak, tak. Jeszcze tylko dokończę dziób.
O tak, to pelikan! Ponieważ nosi wszystko w swoim dziobie, nie potrzebuje żadnego plecaka.
No właśnie, to do dzieła, kredki!
Więcej koloru!
Pelican. Can.
Moje jedzenie jest tutaj. Chciałbym, żebyś zaniósł je na nasz piknik. Jeśli mi pomożesz, podzielę się z tobą swoimi kanapkami. Do dzieła! <laughs> Twój dziób jest bardzo przydatny. <laughs> Hej, połknąłeś całe jedzenie! Wracaj!